Uwaga wszystkich, komunikat, komunikat. Podaję swój adres. Siedlce, ulica Spokojna 7, mieszkania 5. Seszele, no to już ci podałam adres przecież, zamawiaj. MK, że to prawniczka powiedziała, że uzyskasz 50 tysięcy Rafatusa. Jakie 50 tysięcy? MK, jak Rafatus mi nie jest winien 50 tysięcy, tylko on jest winien. Nie mi, tylko komuś. On jest winien 50 tysięcy urzędowi skarbowemu w Siedlcach. W skarbówce. Urzędu skarbowemu. W Siedlcach. Zuzanna, niedługo ci wyślę pocztówkę, okej? Czekam. Będę czekać niecierpliwością. Kurwa, skończyły się, no ja pierdolę. Na sranie, kurwa, mi pożyczyła, nie naćpałem. Ja nie ćpałam i nie ćpam. Ale nie piłam i nie piję. I nie chlam. I nie ćpałam i nie ćpam. Ja to nie Rafatus. Proszę mnie do tej osoby nie porównywać. Pozdro Marlenka, pozdrawiam cię. Już poszło? Cześć Gosiulka. W kończynkach. Nie w kończynkach. Nie pracuję w kończynkach i nie pracowałam w kończynkach. Co wpierdalasz? Chipsy jem. Nie wpierdalam, tylko jem. Little, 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 little. Na szotach widać co innego, kochana. Co innego widać, co innego, kochanie. Nie wiem, co widać na szotach. Na pewno nie widać, że kurwa waliłam i chlałam na szotach. Na pewno czegoś takiego. Gdzie ty, Marlenka, Gosiulka? U siebie przed domem, o. Seszele, pracowałam i pracuję, seszele. Kasia, małulat, smacznego, już zjadłam. Nie ma do czego smacznego, już zjadłam chipsy. Pusta paczka.
Wszyscy. Nie widać, że ćpałam i nie widać, że piłam. Nie wiem, co ty wymyślasz. Liter, liter, liter. A Fatus to owszem, chlał. I ćpał, i ćpa, i chla. Ale dobra, nie gadajmy na temat jego. Nie chcę gadać na jego temat, na Rafatusa. I nie będę już rozmawiała na jego temat na razie. Jaki masz telefon? Meizu. Zajebisty telefon. Meizu. Szczekaczka. Przywitaj się, kurwa. Witam cię, kurwa. Albo witam cię, kurwo. Zostaw. Jakie dalsze plany? Dalsze plany? Pracuję. Na stażu jestem. Od poniedziałku do piątków, od 7 do 14. Pracuję, na stażu jestem. Do szkoły się zapisałam. Jutro muszę listę iść podpisać. Na dokumenty czekam. Właśnie ze szkoły do mnie dzwonili. Z pracy do mnie też dzwonili. Pytali się, czy jutro będę na 7 w pracy, na stażu. Dzwonili i się pytali, czy będę jutro na stażu o 7 dzwonili, pytali się. Z pracy. Ze szkoły dzwonili, że weekend mi w szkole nie było, żebym przyszła jutro listę podpisała. Ja mówię, podpiszę. Ta specjalna szczekaczka. Ty chyba do specjalnej szkoły chodzisz. Dla downów, klaunów. Ile zarobiłaś na Lapotropa ze streamów? Nie było jeszcze streamu na YouTubie, na yty, nie było streamu żadnego. I nic nie zarobiłam. Nie mam ani złotówki. Bardzo dobrze. No bardzo dobrze, że poszłam do szkoły. Byłam u fryzjera Kamila Karbowiak. Czemu nie pójdziesz do fryzjera? Byłam u fryzjera. Nie muszę iść drugi raz. Nie potrzebuję fryzjera. Płacić Rafatus, to mam płacić Rafatus. Rafatus mi nic nie płaci, kurwa. Ja pierdolę. Co za zjebani tu ludzie są. Jagusia, witam, witam. Niektórzy zjebani, niektórzy normalni, ale większość zjebani. Wiatrak Wariateczka, pogodziłam się już z mamą. Czy ja się pogodziłam? Nie, nie pogodziłam się. To już jest fryzura Kamila Karbowia. Tak, to już jest fryzura, no. Nieułożone mam włosy, ale jeszcze. Jagusia, Buźka, Buźka, Kranicki. Ej, Wram, nie denerwuj się tymi ciołkami, nie denerwuję się. Hej, kochana Jagusia, hej, kochana. Nie, nie mieszkam sama Magdą. Mieszkam z mamą, rodzicami. Łukasz Nowak, kiedy się brudasie umyjesz? Łukasz Nowak, smakowała ci trawa na obiad? Gosiulka, Łukasz Nowak, to od razu zawijaj się stąd. To jakiś troll, nie przejmuj się, Gosiulka, nim. Jagusia, nie przejmuj się przyjebami, przygłupami, przyjebami, zjebami. I tak już dobrze ci odrosły, zamierzasz zapuszczać woski. No właśnie odrosły mi, już byłam u fryzjera, obcięłam i teraz będę zapuszczać, bo one są strasznie osłabione i poniszczone. Cześć Werka i cześć Laurka. Cześć Werka. Weronika. I siema Laurka, siema, siema Laurka, moja kochana. Ładny makijaż ma dzisiaj. Dziękuję, Elwira. Łukasz Nowak. Brudasie umyj chuja. Seszele, czemu dawałeś dupy na Pornhubie? Gosiulka, Marlena to na bank cwel Rafatus. Nie interesuje mnie, może to i Rafatus cwel, nie wiem. Kasia. Hejka Marlenka, hejka. Szeszele, czemu dawałeś dupy na szołapie? Zagar zupy albo na Pornhubie? Nie wiem, gdzie dawałeś, nie interesuje mnie. Basia Kuchnowska, cześć Marenka, gdzie mija? Spokojnie, w porządku. Z pracy wróciłam, ze stażu, odpoczywam sobie. Jak tam Laurka? Dobrze, wszystko Laurka, w porządku. Ze stażu wróciłam wcześniej, zwolniłam się. Jagusia, teraz masz super kolor, a na długość szybko odrosnę. Jagusia, no, podoba mi się mój kolor, super jest, też mi się podoba. A na długość dłuższe bym chciała mieć i chcę zapuszczać, ale są strasznie zniszczone i osłabione te włosy. A gdzie pracujesz? Na stażu jestem. Na sekcji florystyczno-ogrodniczej.
Co to za staż? MK. Na sekcji florystyczno-ogrodniczej jestem. Mateo. Czy dawałeś komuś dupy? Oprócz Agnes dawałeś komuś dupy? Jakimś chłopakom dawałeś? Pytanie, dawałeś jakimś chłopakom dupy? W trójkątach się ruchałeś? Basia Kuchnowska, na stażu wszystko w porządku, przedłużysz go? Nie, nie przedłużę stażu. Staż mam do grudnia, w grudniu kończę staż i go nie przedłużę. Biotebal na włosy, Gosiulka. No właśnie muszę sobie... Wracam z zakupów. Laurka, co kupiłaś fajnego, ciekawego? Pochwal się. Tylko mocniej podkreślaj oczy, te włosy nie będą się tak rzucać w oczy, póki nie odrosną. Dobrze, Gusie. Wracam z zakupków. Co, Laurka, kupiłaś na zakupach? Piszę, że nie dawałeś dupy, a ja mam inne wiadomości, Mateo. Mi się wydaje, że dawałeś dupy za zupy. A piszesz, że nie dawałeś, nie chcesz się przyznać, gościu, nieładnie. Tysiaczek, powinnaś zaczesywać włoski na bok albo do tyłu. Na bok bardziej chyba niż do tyłu. Małpozol. Dawałeś dupy? Dawałeś dupy? Ja wiem, że dawałeś dupy. Tak jak dziewczyny ci piszą, Gosia, kup biotebal, jedz po 3 miesiące, 3 przerwy i znowu jesz i będą ci rosły jak grzyby po deszczu. Vlog of Snap. Pracujesz na Roxie? Ja wiedziałam, że pracujesz na Roxie, nie musiałaś mi to mówić. Dobra, ja muszę kończyć, lecę. Trzymajcie się, siemano.